Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Wit386. Dzisiaj będziemy grali w Age of History. Nie. Nie, nie, nie. Ja chcę mało prowincji. To jest dużo więcej. Spróbujmy to. To jest pomniejszanie czy powiększanie? Bo ja chcę na dużych zagrać. O, na takich to ja bym mógł grać. Nowa gra. Druga wojna światowa. Czechosłowacja, bo to nimi będę grać. Co? A, Polska. No cóż, będziemy się bronić. Będzie dosyć nieciekawie. Podatki. Coś tam w badania zainwestuję. Wpływy z podatków, bo ja chcę mieć z tego dużo hajsu. Utrzymanie wojska, bo przez to przegrałem w zasadzie praktycznie w poprzednim nagraniu. Grałem. Mógłbym spróbować. Zresztą na farmie jest tak 100 tysięcy. Dziękuję. Tutaj będę... A, brak punktów ruchu? Czekaj, bo ja nie pamiętam, czy jak mogę poprawić <laughs> relacje, oni mnie gigantycznie nienawidzą. Czy tym bardziej mnie nienawidzą? A o Słowakach już nawet nie będę wspominać. A, zawiesili mi nie dyplomację, tylko o. Ciach. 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 O, idzie tutaj. Amigo, Łotwa. Siema. A właśnie, jeszcze jedna rzecz. Czy w związku, że jestem... Poproszę. Proszę, aby pan Gdańszczanin dołączył do bitwy.
No i tutaj to mi idzie. Po 10 tysięcy na każdą prowincję. To ja mógłbym żyć. Tu jeszcze jakieś. Jak to skarbie jest pusty? Cio. Nie, lecimy po prostu bombastiku. Fantastico! Jak ktoś tutaj naprawdę nie ma jak się bronić, naprawdę. Ja tu aż mi szkoda tych Łotwanów, bo mam dosyć małe przewody. Ciach. Nie. Daj wszystko. To niech całe, to już niech idzie na Rygę, a to niech walczy i zajmuje tereny. Bo w Rydze mają pewnie cały przemysł. Tam organizuję punkt zbiórki. Proszę o podejście tutaj. Dziękujemy za zakupy w Kauflandzie. Łotwa mi się przeleje. Łotwa się nawet nie rozleje mi, ale... Co oni mi w ogóle zrobią? A, jeszcze jest bitwa. Poproszę o udanie się do punktu zbiórki, co w obecnej chwili oznacza... O! To ja mam prawo ich całych zaanektować? Tak. Ja im zajęłam całe tereny, nie? Rozmowy pokojowe. Ja jako Polska mogę za... Jeśli... A, bo ja tu nie mam tych gwiazdek. No. Wyślę. Tak, oni muszą się... O. No w obecnej chwili jest to wręcz smerfastyczne.
Ciekawe, co tam u naszego sąsiada Stalinusa. Jeszcze mnie nie lubi, ale popoprawiam z nim relacje. Nasz kolega Adolfus też chętnie by przyjął relacje poprawiane. Ja se po farmie hajsu. 12 tysięcy wojska? To teraz to ja już jestem ustawiony do końca życia. A jeszcze to. Jaka tu gdzieś jest jeszcze typy map? Stabilność prowincji. Mógłbym to poasymilować. O. Ryzyko rewolucji, prowincje, wartość, dyplomacja, sojusze, fortyfikacje, regiony, wieże widokowe. Nie ma takiego czegoś, jak było tam. Ilość... Właśnie. Zapomniałbym. Trzeba inwestować w Warszawę. Ja tu gdzieś w Warszawie pewnie można gigantyczne ilości. Dlatego, że mam tak mało kasy. Wszystko leci w Warszawę. Warszawa jest po prostu, kurde, przyszłością Polski. To coś. Niech to coś przemierza tutaj. Ale tak większa część tego czegoś. Dobra, kasy nabrane. Tutaj powoli rekrutacja. Good morning, Estonia. Ja poproszę od razu na Tallinn. Tutaj wy zajmujecie tak powolutku, po cichutku. Ej, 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 ziomeczek. Co tu tak, co to jakiś opór robisz? Amigo, ogarnij się. Teraz tu. No dobra, z taką armią jak ja mam, to będzie... Ale tylko w pewnym momencie takie jakieś punkty przesiadkowe robię.
Sześć. No, a jeszcze ta jedna prowincja i będzie fantastyko. Wręcz smerfastycznie. O! Rozmowy pokojowe. Biorę wszystko. Wyślij żądania. Litwa, dyplomacja. A my się bardzo lubimy. Sojusz? A, bo jestem w stanie wojny z kimś. Sojusz. Czy ja z naszymi ziomkami jestem w stanie wojny? Nie jestem w stanie wojny. Dyplomacja. Sojusz. Wysokie. Mamy z niej soja, okej, fantastyko. Odrzucili Unię. Ale przynajmniej się lubimy. Gdańsk. Co następne? Rumunia. Czy czekamy na wrzesień? A nie, jeszcze mamy dopiero 38. No to jakby tutaj tak coś hop zająć. Rekrutuj. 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 Więcej inwestujemy. Całe 4 sztuki złota. To jest dosyć.
Dużo. Dobra. No, więc tak ogólnie to myślę, że to będzie na tyle dzisiaj. Więc pa.